Kto pamięta, ten czas.
Zwykły, niezwykły dzień w zabrzańskiej Salezjance. Przyszliśmy tutaj jako przestraszone pierwszaki, wyrwani z rejonowych podstawówek. Postanowiliśmy odnaleźć się w zupełnie innym środowisku. Początki bywały ciężkie, ale wytrwaliśmy. Po każdym upadku wstawaliśmy z nową siłą i energią. I tak w mgnieniu oka minęły 3 lata. Czy to krótko, czy to długo. Przez te 3 lata zmieniliśmy się, to fakt. Mamy w bagażu naszych doświadczeń wzloty i upadki, smutki i radości. Mamy wiele wspomnień. Ta szkoła pokazała nam życiowe wartości. Ta szkoła nauczyła nas odpowiedzialności. To tutaj każdego dnia przychodziliśmy w krawacie lub czasami bez i rozwijaliśmy swoje pasje, zainteresowania. I przyszedł ten czas. Dziś stoimy na progu. Już tutaj, w liceum, w szkole, która nas wychowała. Ale inni zmienią szkołę. Rozstaniemy się. Jedno jest pewne. Nigdy nie będzie już takiej samej trzeciej B.
Jednak zanim opuścimy szkolne mury, zanim rozpoczniemy ostatnią wspólną zabawę, chcielibyśmy Państwu pokazać, co działo się dotąd za zamkniętymi drzwiami. Za drzwiami do sal lekcyjnych. Bywało różnie. Raz wesoło, raz niestety mniej. Doprowadzaliśmy naszych nauczycieli do skrajnych emocji. Gniewu, krzyczeli, płaczu. Łzy próbowali ukryć, ale spokojnie nasze czujne oko wychwyciło wszystko. Radości, śmiali się wspólnie z nami, a nawet strachu i przerażenia. Nigdy nie wiedzieli, co jeszcze przyjdzie nam do głowy. I prawdę mówiąc, my też nie. Zapraszamy na niezwykłe starcie. Trzecia B kontra poniedziałek. I znowu na ósmą. Czemu ten weekend jest taki krótki? Przyszliśmy na pierwszą lekcję, ale nasz spokój nie trwał długo. Zastępstwo! Zamiast ulubionego WOS-u język polski. Pora na kolejną bitwę z naszym ojczystym językiem. Polonistka weszła do klasy. Poczekała, aż się uspokoimy, kolejny raz grożąc: zaraz wyciągniecie karteczki i napiszecie karną kartkówkę. Po kilku minutach nastała upragniona cisza i pani zaczęła sprawdzać obecność.
W kasecie maszyny losującej znajduje się 45 kolejno ułożonych kul. Komora mieszania jest pusta. Zwalniamy blokadę i losujemy.
Rozpoczęła się lekcja. Temat z gramatyki, więc Zbysiu stwierdził, że pora spać. Patrycja nie powiedziała mu nic, lecz zanuciła.
Śpij, zamknij oczy, śnij.
W tym momencie Zbysiu wyciągnął poduszkę i poprosił.
Nagle do klasy wbiegł spóźniony Mateusz. Pani za karę poprosiła go do tablicy. Czarnecki z góry uprzedził, że nic nie potrafi i liczył na litość polonistki. Niestety odparła.
Już ci nie wybaczę kolejny raz. Nie chcę więcej twoich kłamstw.
I kazała mu usiąść. I tak przetrwaliśmy język polski. Pora na drugą lekcję, historię. Nie lada gratka dla humanistów, ale dla wszystkich chłopaków historia kojarzyła się z osobą, która właśnie wchodzi do klasy. Obiekt westchnień naszych panów. Pani napisała temat, sprawdziła obecność i poprosiła do odpowiedzi numer 17. Zakochany od pierwszego wejrzenia Adam wstaje i musi odpowiedzieć na pytanie dotyczące I wojny światowej. Niestety nie znał odpowiedzi, więc zanucił.
Za każdą chwilę z tobą oddałbym to, co najdroższe, maleńka.
Oburzona nauczycielka na to odpowiada,
Może kochasz
a załamany Adam stwierdził.
Kiedyś cię znajdę.
Chłopak siada do ławki, a Wiktoria pociesza go słowami. I tak przetrwaliśmy historię. Pora na trzecią lekcję, czyli biologię. Znienawidzona przez humanistów, ukochana przez pasjonatów medycyny, przyszłych lekarzy. Wszyscy, zgodnie z tradycją, na początku lekcji siedzą z nosem w książkach. Chwila napięcia i to oczekiwane zdanie. Proszę, by do odpowiedzi przyszła... Pierwsze pytanie. Zuzia musi opowiedzieć coś o owadach, o których rozpoczęliśmy rozmowę na poprzedniej lekcji.
Biedroneczki są w kropeczki.
Chyba lepiej będzie, jak usiądziesz na miejsce. To może Rafał?
Oburzona nauczycielka odpowiada: I tak przetrwaliśmy biologię. Lekcja czwarta, czyli religia. Ksiądz wchodzi do klasy. Lekcja rozpoczęła się naszym standardowym powitaniem. I stało się. Zapowiadana od jakiegoś czasu kartkówka z małego katechizmu. Tragedia! Ala przyszła na lekcję nieprzygotowana, więc poprosiła kogoś o pomoc.
I need somebody.
Ania podyktowała jej jedynie to, co sama miała napisane na kartce.
Na rozstaniu dróg stoi dobry Bóg, on wskaże ci drogę.
I tak przetrwaliśmy religię. Przyszła pora na kolejną lekcję poniedziałkowego maratonu. Pora na EDB, czyli Edukację dla Bezpieczeństwa. Pani tradycyjnie sprawdziła obecność, ale nasi dzielni konstruktorzy nie próżnowali. Zaczęła się lekcja. Do odpowiedzi zostaje wybrana... Zdziwiona Ola odpowiada:
Jesteś szalona.
Pani zadaje pytanie dotyczące powodzi z 1997 roku. Na końcu swojej wypowiedzi zachęca Olę do udzielenia odpowiedzi słowami:
Pokaż, na co cię stać.
I tak przetrwaliśmy EDB.
Lekcja szósta, czyli matematyka. Tomek próbuje wytłumaczyć brak zadania domowego słowami:
Boli mi głowa i nie mogę spać.
Pani jest załamana, ale próbuje rozwiązać problem, prosząc Piotrka, by przypomniał, co było na ostatniej lekcji.
Parabole tańczą, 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 tańczą parabole.
Twoja ocena to skromna. Oj, pani miała z nami ciężkie życie, ale często poprawialiśmy jej humor lub ona nam i mamy tu na myśli nie tylko sławne jabłka i gruszki, ale także radę, by jeden z naszych kolegów polatał wokół szkoły, żeby mu spadł testosteron. Warto dodać, że pasażerem Agaty na naszych lekcjach matematyki była pewna bardzo miła pani, wyglądająca przez okno w bloku naprzeciw. I tak przetrwaliśmy matematykę. Lekcja siódma. Geografia. Przez czujne oko naszej kamery pan został prawie zawsze przyłapany na posiadaniu telefonu komórkowego. I właśnie tego dnia zapomniał go wyciszyć. Stało się, telefon zadzwonił. Pan odebrał. Wszyscy domyśleli się, kto dzwoni. Na to pan głosił z uśmiechem na twarzy:
Żono moja, serce moje.
I tak przetrwaliśmy geografię. Lekcja ósma, czyli spotkanie z naszą wychowawczynią. Pani prosi, aby położyć na biurku wszystkie zwolnienia, lecz nikt się tego nie spodziewał, że...
To już jest koniec, nie ma już nic. Jesteśmy wolni, możemy iść. To już jest koniec, możemy iść.
Jesteśmy wolni, bo nie ma już nic.
Nauczycielka zostaje sama w klasie, więc stwierdza:
I'm coming home, I'm coming home.
I tak przetrwaliśmy 3 lata nauki w gimnazjum. Niestety wszystko, co dobre, szybko się kończy. Każdy uczeń po lekcjach udawał się do szatni, brał kurtkę i...
Oj, nie nuć już, nie nuć! Zostawmy to wszystko, co było za nami. Spójrzmy w przyszłość. Dajmy się ponieść losowi. Nie wiemy, co nas czeka, ale wiemy, że czas ucieka.
W imieniu wszystkich uczniów klasy trzeciej B gimnazjum chcielibyśmy serdecznie podziękować za wszystkie 3 lata spędzone z nami. Za każdy poniedziałek.
Za wtorek. Za środę. Czwartek. Za każdy piątek.
A nawet weekendy.
Za te wszystkie 7 dni.
Za kilka tysięcy sprawdzonych sprawdzianów i kartkówek. Za każdą chwilę dobrą i złą.
Za każdą dobrą radę.
Za każdy uśmiech.
I za każdy promyczek słońca w najbardziej deszczową pogodę. Dziękujemy za wszystko!